Cześć, witajcie na kanale Haftmania. Udało mi się w końcu wrzucić jakiś filmik, dlatego idę za ciosem i znowu coś nagrywam. Tym razem będzie filmik, w którym pokażę Wam projekt, który no tam delikatnie widzieliście właśnie w tym filmiku, który dopiero co wyszedł, ale teraz trochę Wam więcej o nim opowiem, no i też już trochę więcej możecie zobaczyć, bo już prawie cała pierwsza strona haftu jest skończona. Tak, może go tu oprę. I tak, zacznę od tego, że jest to wzór, który wyszywam na ślub mojej kuzynki, więc cały wzór wyszyję według schematu, no a imiona nowożeńców i datę wyszyję według tego, <laughs> dla kogo daję ten obrazek. I tutaj jest limit czasowy, do kiedy ten obrazek muszę wyszyć. Ślub jest piątego sierpnia tego roku i liczę, że zostało mi od dzisiaj trzydzieści dni z takim zapasem, żeby jeszcze oprawić obrazek na wyszycie tego, tego wzoru. Już nie liczę tej jednej strony, już liczę, że ona jest skończona, więc zostaną mi trzy strony plus napis. I ja sobie policzyłam, że jakby to będą cztery części. Na każdą z tych części będzie po siedem i pół dnia. I tutaj sobie rozpisałam w takim zeszycie, że no, czwarty jest dzisiaj i czwartego skończę pierwszą stronę, potem do jedenastego skończę drugą stronę, do osiemnastego trzecią i dwudziestego piątego czwartą. I tam sobie dałam jeden dzień na napis, no ale to już jest tak, wiecie, tak tam zaokrągliłam i będzie jeszcze ta oprawa. W pierwszej wersji miało być tak, że wyślę ten, ten obrazek do oprawy, ale no chyba nie zdążę po prostu, więc, więc pewnie będę oprawiać go sama. I tak, wzór mam w, na papierowej wersji i dawno już nie wyszywałam z papierowej wersji, więc trochę ciężko mi idzie, powiem szczerze. Dużo razy się już pomyliłam tutaj, już wiem, że są błędy, no ale no trudno, to, to miał być obrazek, mm, patrzcie, zabrakło, symetryczny, <laughs> ale nie będzie. <laughs> No trudno, już nie będę tego pruła. Trochę tam pomieszałam się w różnych miejscach, ale myślę, że aż tak bardzo tego nie będzie widać. Mam klucz do tego obrazka, kolorów nie jest dużo, no i mam sam wzór. Cztery takie kartki. I jak widzicie, ja sobie zakolorowuję. I tutaj został mi na górze kwiatek jeszcze do wyszycia, tutaj. I tutaj jakieś dwa kolory, których na razie nie mam, nie wiem, gdzie je podziałam. Więc tak to u mnie wygląda. Wyszywam na Murano trzydziesty drugi count, bodajże kolor kość słoniowa.
Tak mi się wydaje. Standardowo nićmi chińskimi S H S, dwoma nitkami. Backstitch robię chyba wszyscy, cały jedną nitką. A nie, coś tutaj jest. Dwie nitki. Nie, dwie nitki są do wyszywania, a jedna jest do backstitchu i tam jest rozpisane, że jeden kolor jest wokół pierścieni, inny jest wokół liści, nie, li, liter, liter nie liści. Jest, no i cała reszta backstitchu jest zrobiona trzecim kolorem, ale patrzę, że nie, że jeszcze jednak jest backstitch dwoma nitkami do alfabetu i daty, czyli do tam pisania tego na środku. Backstitchu jest dość sporo, bo jak zobaczycie tutaj cały ten, ta kratka cała, ona jest zrobiona backstitchem. I ja do tego, nie wiem, czy mi się wyostrzy, ja do tej kratki miałam kilka podejść, te nitki się w ogóle ruszają, więc trzeba będzie jeszcze je ładnie ułożyć przed oprawieniem. Ale do tej kratki miałam kilka podejść i ciągle mi się to nie podobało i w końcu zaczęłam robić tak, że po prostu przeplatałam raz górą, raz dołem te niteczki, żeby się taka ładna kratka zrobiła. I ta kratka jest ładniejsza tam, gdzie te nitki są krótsze, tam, gdzie są dłuższe, to trochę gorzej wygląda. No ale yy, tak zostanie. Backstitch jest taki yy, mm, staroświecki, można powiedzieć, taki kwadratowy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało yy, w tak kompletnym odszywie. Zobaczymy. Mam takie na razie mieszane uczucia, bo te zielenie bardzo mi się podobają, a ten backstitch tak nie bardzo, no ale zobaczymy, co to wyjdzie. Mm, więc tak to u mnie wygląda. Tutaj mam takie pudełeczko, e, e, takie papierowe, w którym trzymam sobie wszystko i mam też właśnie niteczki na moich e, takich karteczkach. No i mam też jakieś tam pojedyncze kolory, e, tak normalnie. To jest biały i już prawie się kończy, już malutko go zostało, bo białego w tym obrazku jest naprawdę bardzo sporo. I to tyle. Tak to u mnie wszystko wygląda na tę chwilę. Ja będę sobie spokojnie wyszywać i pewnie odezwę się do Was po ukończeniu tej drugiej strony, żeby to odbywało się według tego mojego planu wyszywania. Cześć! Wracam do Was z moim samplerem ślubnym. O, i teraz tak. Nikogo chyba nie zdziwi, że plany się posypały. Mm, przypomnę, tak wyglądały moje plany. jedenastego, czwartego lipca miałam skończyć pierwszą stronę, jedenastego lipca drugą, osiemnastego lipca trzecią i dwudziestego piątego czwartą. I dwudziestego szóstego zrobić sobie napis i potem mieć czas, żeby oprawić. Dzisiaj jest dwudziestego piątego lipca, ja mam e, połowę trzeciej strony. Nie nagrałam żadnego wejścia dla Was.
No i co? No i tyle. Teraz Wam pokażę, co tu wyszyłam, jak to wygląda. Więc tak, rozwiniemy tą płachtę. O, wygląda to w ten sposób. Ten haft z jednej strony mi się podoba, a z drugiej strony mi się nie podoba. To jest bardzo dziwne. E, nie wiem, jak to tak <laughs> określić. I teraz tak, co Wam tu powiem. Oczywiście nie dokupiłam kolorów, których mi brakowało, więc tutaj w tych kwiatach mam dziury e, niezrobione do końca. Druga sprawa, mam tu pełno błędów, po prostu tyle błędów, że to jest aż straszne i nie wiem, z czego to wynika. Czy z tego, że ten wzór po prostu jest dla mnie trudny i jest dziwnie rozpisany, czy z tego, że jest na kartkach, a ja na kart- kartek już dawno nie wyszywałam, czy po prostu z tego, że to była moja nieuwaga i wszystko byłoby dobrze, gdybym się bardziej skupiała nad tym, co robię. Nie mam pojęcia. No ale e, wygląda tak, że po prostu mam tych błędów bardzo dużo. E, nie wiem, czy pokazywać Wam z bliska ten haft, czy pokażę Wam go z bliska po prostu, jak już go skończę. No, jak widzicie, jeszcze trochę jest dużo. Jak tak rozłożyłam teraz, to tego haftu jest naprawdę dużo, no ale powinien być już skończony. No, więc tak. Tutaj mam moje mulinki, którymi sobie wyszywam i właśnie kilku kolorów mi brakuje, więc w końcu muszę się zabrać za to, żeby albo te kolory wygrzebać z moich zapasów, albo żeby je kupić i dokończyć ten obrazek. Dzisiaj jest dwudziesty piąty i ja ten filmik taki króciutki wrzucę Wam teraz. Znaczy, no zobaczymy, jak on tam mi się wgra, ale będę miała dla Was jeszcze hafciarską niespodziankę. Mam nadzieję, że jak głośno to tu powiem, po raz kolejny, że coś zrobię, to może w końcu to zrobię. Więc teraz ucinam to. Życzcie mi powodzenia, żeby udało mi się zrealizować mój plan i żeby, albo, albo jeśli tego planu nie zrealizuję, to żebym w ogóle zdążyła z wyszyciem tego na czas. I trzymajcie kciuki, żebym nagrała to, co tam sobie wymyśliłam i tutaj Wam pokazała. Więc tak, taki macie widok mojego haftu. Mogę Wam jeszcze powiedzieć, że przez ten czas nie wyszywałam nic innego, tylko bawiłam się tym haftem, ale przyrost był tak znikomy, że aż trochę wstyd, no ale nie ma co mówić, trzeba zabrać się do roboty. A tymczasem Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję za oglądanie i tak liczny odzew, miłe słowa, że znowu nagrywam. Miało być częściej, znowu nie wychodzi. No cóż, już nie będę obiecywać, po prostu będę wyszywać. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.